Assalamu alejkum. Co odkrył Abu Rejhan al-Biruni? Ponad tysiąc lat temu obliczył średnicę Ziemi, bardzo bliską dzisiejszej wartości. Obliczenie promienia Ziemi ponad tysiąc lat temu wymagało ogromnej wyobraźni. To Al-Biruni, geniusz matematyki islamskiej z dziesiątego wieku, połączył trygonometrię i algebrę, aby dokonać tego bardzo trudnego wyczynu. Przedstawił pierwsze idee dotyczące teorii grawitacji, która została matematycznie udowodniona przez Newtona, siedemset lat przed Newtonem. W wyniku obserwacji za pomocą teleskopów, które opracował, sześćset lat przed Galileuszem, który potwierdził, że planety krążą wokół Słońca, Al-Biruni bronił idei, że Ziemia się obraca. Na pytanie, dlaczego drzewa i kamienie nie wystrzeliwują w górę, jeśli Ziemia się obraca, odpowiedział, że w centrum powierzchni Ziemi jest przyciąganie. Przewidział, że północ, południe, wschód i zachód łączą się w jednym punkcie i że za morzami jest ląd, dzisiejsza Ameryka. Na podstawie ruchów Słońca ustalił, kiedy zaczynają się pory roku. Ten uczony perskiego pochodzenia urodził się na terenie dzisiejszego Uzbekistanu, a zmarł na terenie dzisiejszego Afganistanu. Żył w latach dziewięćset siedemdziesiąt trzy do tysiąc czterdzieści osiem. Nazywano go ojcem religii porównawczej, ojcem współczesnej geodezji, twórcą indologii i pierwszym antropologiem. Zajmował się geologią, fizyką, antropologią, socjologią porównawczą, astronomią, chemią, historią, geografią, matematyką, medycyną, psychologią, filozofią, teologią. Był muzułmaninem wyznania sunnickiego. Podążał za naukami Al-Ashariego, uczonego szafickiego. Uważając nauczanie islamu za kamień węgielny swojego naukowego katalogu, Biruni podsumował swoje dążenie do wiedzy w następujący sposób. Moje doświadczenie w studiowaniu astronomii i geometrii oraz eksperymenty w fizyce ujawniły mi, że musi istnieć planujący umysł o nieograniczonej mocy. Moje odkrycia w astronomii pokazały, że we wszechświecie istnieją fantastyczne zawiłości, które dowodzą, że istnieje kreatywny system i skrupulatna kontrola, których nie można wyjaśnić za pomocą czysto fizycznych i materialnych przyczyn.
Nigdy nie wykorzystywał swojej pracy jako środka do osiągnięcia sławy, autorytetu lub korzyści materialnych. Kiedy sułtan Masud wysłał mu trzy wielbłądy ładunków srebrnych monet w uznaniu za jego encyklopedyczne dzieło Al-Kanun al-Masudi, Kanon Masudi, Al-Biruni uprzejmie zwrócił królewski dar, mówiąc: służę wiedzy dla wiedzy, a nie dla pieniędzy.